To jest nielegalne o wino? No dobrze, możemy, tak? Szanowni Państwo, witamy na briefingu prasowym w sprawie, która delikatnie mówiąc bulwersuje. Mianowicie zakaz sprzedaży samochodów spalinowych od dwa tysiące trzydziestego piątego to jest pomysł eurokratów w Brukseli. To jest pomysł również polityków Platformy Obywatelskiej, ale my jako Solidarna Polska od początku do końca mówimy stop, mówimy, jesteśmy przeciwko tego typu chorym pomysłom. Z jednego prostego względu. No, wyznaczono pewien cel, ale patrzmy na koszta. Nie tylko w aspekty ekologiczne, bo ten samochód tak naprawdę, patrząc na miks energetyczny i jeszcze ideologiczne szaleństwo w niektórych organizacji, nie chcą atomu, węgla, nie chcą gazu, no O Z E przecież jest stabilne, to już nie wiem, jak wyglądałaby stabilność polskiej sieci energetycznej, ale przede wszystkim koszty dla Polaków. Koszty ubezpieczenia, które wzrosną według raportów niektórych organizacji, czy kwestie dostępności tego typu samochodów, kosztów kupienia, ale co istotne, nie można wprowadzać zakazu odgórnie. My jako partia, jako Solidarna Polska jesteśmy przeciwko jakimkolwiek odgórnym zakazom. To rynek powinien weryfikować, to każdy z nas powinien mieć możliwość podjęcia samoistnej decyzji, czy chce jeździć samochodem spalinowym, na benzynę, czy też dieslem, czy chce wybrać elektryka. Nie mówimy nie samochodom elektrycznym, ale mówimy nie w sytuacji, kiedy jest odgórny zakaz. Wykluczenie komunikacyjne, koszty życia dla Polaków wzrosną. Zakaz, jaki chce wprowadzić Unia Europejska od dwa tysiące trzydziestego piątego roku, dotyczy samochodów spalinowych osobowych oraz dostawczych, czyli również koszty, które wzrosną, to usługi, koszty związane z produktami, no bo samochody dostawcze, a dla Polaków oznacza to zdecydowanie wykluczenie komunikacyjne. Bo proszę sobie wyobrazić sytuację, kiedy mamy miejscowość w moim okręgu, chociażby pod Ciechanowem. Dzisiaj mieszkańcy dysponują samochodem, ale już na elektryka po prostu ich nie będzie stać. Czyli zmniejszy ich, ich, zmniejszymy ich mobilność, zmniejszymy dostępność do lekarza, do placówek edukacyjnych. Nie ma na to absolutnie zgody. Dlatego jako Solidarna Polska jesteśmy stanowczo przeciwko jakimkolwiek ideologicznym projektom odgórnego zakazu sprzedaży samochodów spalinowych od dwa tysiące trzydziestego piątego roku życia i ubolewamy nad tym, że są w Polsce siły polityczne, które chcą wzrostu kosztów życia dla Polaków.
Szanowni Państwo, my jesteśmy za wolnością, za wolnością wyboru, a nie za odgórnymi nakazami czy zakazami. Zakaz rejestracji samochodów spalinowych, czyli de facto zakaz sprzedaży samochodów spalinowych, no bo jak tu jeździć niezarejestrowanym autem, to jest fakt, to jest prawo, to weszło w życie. Za dwanaście lat nie będzie można rejestrować samochodów spalinowych. No, eurokomuniści krok po kroku dopinają swego, no my nie możemy pozwolić na tego rodzaju wariactwa. I to jest niezwykle ważne, niezwykle istotne, że w Polsce Chcą doprowadzić do tego, w całej Europie właściwie, że samochód stanie się dobrem luksusowym. Oni chcą, żeby na auto było stać tylko miliarderów, bo przecież koszt produkcji samochodu, metale rzadkie, które są stosowane w akumulatorach tych samochodów, koszty wydobycia w innych krajach, przecież importowanie, emisja dwutlenku węgla i spalin przy okazji wydobycia tego surowca, no to wszystko biorąc pod uwagę pokazuje, jak bardzo oderwani od rzeczywistości są ci, którzy tego rodzaju przepisy proponują. Ten postulat zakazu sprzedaży samochodów spalinowych wydawał się tak absurdalny jak dwie koszule na rok czy jedzenie robaków, a staje się faktem. On wchodzi w życie, on wszedł w życie, to jest prawo. Komisja Europejska, Parlament Europejski to przegłosował. Już tylko dwanaście lat będziemy mieli tą możliwość, żeby rejestrować samochody spalinowe. Szanowni Państwo, co można zrobić? My uważamy, że doszło do poważnego naruszenia prawa, mianowicie w całym pakiecie energetycznym sprawy dotyczące miksu energetycznego powinny być podejmowane jednomyślnie, decyzje powinny być głosowane jednomyślnie. Tutaj doszło do złamania tej zasady i została podjęta decyzja kwalifikowaną większością głosów. I doprowadzimy do tego. My jako Solidarna Polska będziemy robić wszystko, żeby doprowadzić do zniesienia tego prawa i będziemy zachęcać wszystkich, żeby wspierali nas w tej walce o normalność i o wolność wyboru.
Szanowni Państwo, dwa cytaty, które dotyczą wypowiedzi osób, co do których, jeżeli chodzi o fachowość w pewnych obszarach, raczej nikt nie powinien mieć wątpliwości. Więc ustalenie daty stopniowego wycofywania pojazdów napędzanych benzyną może usunąć tanie samochody z rynku, sprowadzając, że ich własność jest poza zasięgiem wielu osób i być politycznie niebezpiecznym zabiegiem. Kto tak mówi? Mówi tak prezes B M W. Ale przejdźmy dalej. Potrzeby Unii w zakresie metali ziem rzadkich, to o czym mówił pan minister, zwiększa się pięciokrotnie do dwa tysiące trzydziestego roku. Litu jeszcze bardziej wraz z elektryfikacją gospodarki i tak dalej. No i teraz dalej, dalsza uwaga. Obecnie problem, problemem jest to, że jeden kraj kontroluje niemal cały rynek w dziewięćdziesięciu procentach ziem, metali ziem rzadkich. Kto tak mówi? Szefowa Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen. To pokazuje, że mimo tych obaw, nawet w Komisji podejmuje się decyzje, które są bardzo niebezpieczne i Solidarna Polska rozpoczyna ogólnopolskie akcje informowania o tym, że dlaczego tego typu odgórny zakaz jest sprzeczny z polskim interesem, jest przeciwko Polakom i dlaczego wzrosną koszty. To, o czym wspominał pan minister Michał Woś, dotyczy wielu aspektów funkcjonowania życia codziennego, ale my jesteśmy partią, która proponuje pewne rozwiązania, dlatego ta ogólnopolska akcja ma na celu uświadomienie obywateli, społeczeństwa i wszystkich decydentów o tym, że Parlament Europejski popełnił błąd i ten błąd, miejmy nadzieję, w nowej kadencji Parlamentu Europejskiego zostanie naprawiony. Dziękuję.
Jeżeli takim pytania, zapowiedź Prezes Julii Przyłębskiej, że w sprawie wniosku prezydenta co do ustawy o Sądzie Najwyższym został już nadany bieg. I jakiego i kiedy spodziewacie się Państwo, tutaj pytanie bardziej do pana ministra Wosia, rozstrzygnięcia? To rozstrzygnięcie będzie przed wyborami, po wyborach?
Nie, to jest wewnętrzna sprawa Trybunału, jak proceduje. My sobie życzymy tego, żeby Trybunał procedował zgodnie z procedurami i jak najszybciej. Natomiast przy okazji tego wniosku, no, Solidarna Polska, nasze zdanie jest wszystkim znane. Uważamy, że akurat ta ustawa o Sądzie Najwyższym, nie tylko nasze zdanie Solidarnej, ale bardzo wielu ekspertów, jest po prostu niekonstytucyjna. O tym zresztą mówił w wczorajszym wywiadzie też pan prezydent, że dla no, każdego, kto ją przeczyta, tą ustawę, a potem przeczyta konstytucję, no to wnioski nasuwają się jednoznaczne. Trybunał Konstytucyjny już się opowiedział za wyższością polskiej konstytucji nad prawem europejskim i to opowiedział się nie w składzie niedawno wybranym, tylko opowiedział się jeszcze wtedy, kiedy prezesem był pan zarówno Rzepliński, jak i jeszcze wcześniej pan profesor Zoll. I pod tym względem nie ma najmniejszych wątpliwości, a zgoda na to, żeby w Polsce sędziowie, nie na wniosek stron, bo na wniosek stron zawsze można wyłączyć, próbować wyłączyć sędziego, ale sami sobą się zajmowali, sami się testowali, czy są bezstronni, czy nie, to jest prosta droga do gigantycznej anarchii, chaosu w, nie tylko w polskim sądownictwie, ale w całym państwie polskim.
Mówi pan tutaj o chaosie w sądownictwie, no ale sam Trybunał też jest poniekąd skłócony, bo część sędziów twierdzi, że już prezes Julii Przyłębskiej skończyła się kadencja, część sądzi, że ta kadencja dalej trwa. Czy to jakoś wpłynie na rozpatrywanie państwa zdaniem tej ustawy o Sądzie Najwyższym?
No to jest wewnętrzna sprawa Trybunału Konstytucyjnego. Rzeczywiście jest poważna wątpliwość prawna, czy kadencja pani prezes Przyłębskiej wygasła, czy nie, bo kiedy była pani prezes wybierana na prezesa Trybunału Konstytucyjnego, już było wiadomo, już był ogłoszony przepis dotyczący kadencyjności, ale on jeszcze nie wszedł w życie. I zawsze jest tak, że kiedy są wątpliwości natury prawnej, właściwym jest Trybunał Konstytucyjny, więc to jest właściwy organ, najlepszy organ do tego, żeby jednoznacznie przesądzić, czy pani prezes Przyłębska, czy pani sędzia Trybunału Konstytucyjnego Przyłębska jest prezesem jeszcze, czy już jest byłym prezesem Trybunału. Ale jak mówię, to jest sprawa Trybunału i powinni jak najszybciej tą sprawę rozstrzygnąć.
Jakieś pytania, ale jakby można inne redakcje, czy nie mają Państwo pytań?
Pieniądze z K K O popłyną? Ale to chciałbym skończyć ten wątek.
Ja rozumiem, no ale
Pieniądze z K K O w końcu popłyną do Polski?
no, to jest takie never ending story. My od początku do końca mówimy, że środki będą blokowane. Najpierw była ustawa pana prezydenta, później jest kolejna ustawa do ustawy pana prezydenta, później jak to jest przyjęte, to mamy mieć gwarancję, że mamy te pieniądze mieć, po czym okazuje, że jednak jeszcze zostały kamienie milowe, które mają być udowodnione, że zostają zrealizowane, więc no to jest pytanie już nie do nas, tylko pytanie do grona politycznego, bo tu merytoryki żadnej nie ma w Komisji Europejskiej, dlaczego blokują pieniądze, które się Polakom w tym kontekście po tej, po tej podjętej decyzji po prostu powinny być otrzymane. Jakby pan poszedł do banku po kredyt, ma pan wyższą ratę, wspólnotowienie długu, czyli hipoteka, obciążenie, kolejne warunki panu stawiają, a pieniędzy pan nie ma. Pan się wtedy czuje oszukany. No, my od początku do końca przed tym przestrzegaliśmy. Solidarna Polska niestety w tym sprawie miała rację, niestety dlatego, że no, Komisja Europejska w tym wypadku nas oszukała. Tak?
Dziękuję bardzo. Ja chciałam zapytać o to, po co było takie oczekiwanie, że nie ciągniemy rosyjskiej ropy, a po cichu korzystanie z tego, że ona jest tańsza.
Ale ta sprawa została już wyjaśniona, przedstawiona w szczegółach, że jeżeli Polska by zerwała ten kontrakt, to jest stanowisko, które jest przecież pani znane doskonale, to wie pani, że moglibyśmy zapłacić gigantyczne odszkodowanie.
Ale Caracale zerwaliście na przykład kontrakt na Caracale.
Więc no, no to
Putin zerwał kontrakt kilka miesięcy temu.
pani redaktor, ale to życie, życie, ży, życie, ży, ży, życie, życie i dyskusje mogą się toczyć w taki sposób, że może być to ping-pong i będziemy za chwilę odbijali zupełnie inne wątki.
Miało być jakiś wniosek do Trybunału i nie ma.
Teraz pani przeskoczyła na Caracale, zaraz pani przejdzie na, nie wiem, na jakieś rzeczy, którymi się ciągle interesuje gazeta.
Ja podaję przykłady, że zdarzyło się zerwać kontrakt i dlatego pytam, dlaczego ten nie został zerwany.
Ale ja, bo doskonale pani wie, jakie to mogą być konsekwencje finansowe. Poza tym grupa Orlen już do tego, do, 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 do tego z, ale nie takie.
Przy Caracalach też też były konsekwencje finansowe.
I poza tym te oświadczenie, jeżeli chodzi o grupę Orlen, jest znane i zachęcam do tego, żeby państwo się zapoznają ze stanowiskiem.
Ale nie pytam o oświadczenie, tylko pytam, po co było to, to takie no, nie, nie, nieuczciwe stawianie sprawy.
Pani, pani redaktor, a czy ja wyglądam, czy ja wyglądam na przedstawiciela Orlenu?
No ale dyskryminowaliście też panowie inne kraje europejskie, żeby się odcięły.
Dlatego uważamy, uważamy, uważamy od początku do końca, że nałożenie embarga na dostarczanie surowców i strategia, która była zawarta przez wiele lat w ramach Energiewende i w ramach na przykład dostarczania do Polski gazu, czy koncepcji, która miała polegać na tym, że Polska będzie uzależniona od rosyjskiego gazu między innymi z kierunku wschodniego, również zachodniego, ale poprzez Nord Stream jeden, Nord Stream dwa.
Pan mówił o Niemczech, że Niemcy sobie dadzą radę.
I wcale nieprawdą jest, że to jest prywatny projekt, jak stwierdził prezydent Rafał Trzaskowski. I nieprawdą jest to, co uważał Waldemar Pawlak, polski Szeder in spe, że Baltic Pipe nie jest potrzebny. Dywersyfikacja dostaw wszystkich surowców jest istotna. Ja tu się zgodzę, że dzisiaj jest moment, w którym możemy powiedzieć spokojnie, a abstrahując od pani redaktor poglądów, czy też innych redakcji, że i ropa, i gaz nie jesteśmy uzależnieni od rosyjskich surowców i to bardzo dobrze.
Ale ja sobie nie pytałam, ja zadaję panu po prostu proste pytania, panie ministrze, na które nie ma odpowiedzi.
Dobrze, czy można? Bardzo proszę.
Czy panowie nie widzą nic niewłaściwego w takim mechanizmie, który powstał, że ze spółek Skarbu Państwa na konto Prawa i Sprawiedliwości idą pieniądze z pieniądze?
Jedyną nieprawidłowość, jaką tutaj widzę, jeżeli wprowadzamy elementy, które mają doprowadzić do transparentności życia publicznego i ta, te wpłaty są widoczne również dla państwa, państwo są tym zainteresowani i taka jest rola mediów, to czekam na to, aż takie zainteresowanie będzie po wpłatach na fundusz Platformy Obywatelskiej czy na strukturę Platformy Obywatelskiej.
Ale to chodzi o ludzi, którzy są kandydatami Prawa i Sprawiedliwości.
A widziała pani takie wpłaty? No tak, ale czy pani widziała w takie wpłaty?
Ale ja, to ja panu zadaję pytanie.
Platformy Obywatelskiej.
Ja pytam o Prawo i Sprawiedliwość.
Aha.
Pytam o nominatów Prawa i Sprawiedliwości, którzy e, zasiadają w spółkach Skarbu Państwa, zarabiają bardzo duże pieniądze i część tych pieniędzy przelewają na konto.
A ja pani zadaję pytanie. Nie jestem od oceniania, kto jak wydaje pieniądze uczciwie zarobione, ale jeżeli chodzi o y, transparentność życia publicznego, a wolne media powinny się charakteryzować tym, że zadają takie pytania na przykład Platformy Obywatelskiej. Ja nie słyszałem, żeby ktokolwiek ze stacji T V N-u zadał pytanie Platformie Obywatelskiej, dlaczego lista wpłat wpłat na fundusz Platformy, czy tam konto Platformy Obywatelskiej nie jest zamieszczona zgodnie z, z przepisami. No to jest pytanie do Platformy Obywatelskiej. A jak na przykład się tam znajdą ludzie ze spółek samorządowych, na przykład od pana Włodzimierza K., czy pani również zada takie pytanie? No, jesteśmy ciekawi, trzymamy kciuki.
Czy jest, czy toczą się rozmowy, czy jest już ustalone, w jakiej formule pójdziecie do wyborów, czy to są rozmowy z PiSem, czy pójdziecie razem na listach Zjednoczonej Prawicy? Krzysztof Sobolewski mówi dzisiaj w, w radiowej Jedynce, nic nie wskazuje na to, żebyśmy mieli iść osobno. Czy panowie to potwierdzają?
No to jest decyzja liderów i rozmowy liderów zarówno Solidarnej Polski, jak i Prawa i Sprawiedliwości przed nami. Dla nas scenariusz numer jeden jest taki, że przygotowujemy się na samodzielny start, mając świadomość tego, że Zjednoczona Prawica to jest najlepszy projekt polityczny ostatnich lat dla Polski. Jeżeli będzie kontynuowany, no to z pożytkiem dla Polski. Gdyby były inne decyzje, no to oczywiście my będziemy przygotowani na każdy ze scenariuszy.
Kiedy takie decyzje mogą zapaść i czy już są rozmowy?
No, jeszcze liderzy nie podjęli ostatecznych decyzji, ale z pewnością te rozmowy przed nami. Jak będzie znany ich finał, Państwo będą o tym poinformowani.
A ten fakt, że Mieliście z zagrożeniem znowu dla was, że Senat zostanie przejęty przez opozycję.
Dziękujemy. To ja... Panie redaktorze.
Ale pan widział tą kadencję. Przejęcie Senatu polega na tym, że opóźniają złośliwie ważne uchwały i ustawy dla Polaków i mają trzydzieści dni oczywiście, mogą też działać krócej.
Działają zgodnie z przepisami.
My to szanujemy i to jest jedyny skutek tego, że Senat jest w rękach opozycji, ale my oczywiście liczymy na to, że w przyszłej kadencji, w przyszłych wyborach także Senat będzie uszczęśliwiony większością Zjednoczonej Prawicy.
No i też na uwagę zasługuje fakt, wczorajsza chociażby wypowiedź lidera, nie wiem jak tam się ta struktura nazywa akurat, ale chyba rozumiem Lewicy. Pan Czarzasty powiedział, że jemu nie będzie przeszkadzał Roman Giertych na listach. To gratuluję, że i oni idą po to, żeby tylko się dogadać i przejąć władzę. Cel sam w sobie, zamiast jakikolwiek program, ideę, jakakolwiek wspólnota, czy jakikolwiek wspólny, merytoryczne uzasadnienie, no to pokazuje, no, że ktoś chce się dorwać do władzy tylko po to, no to, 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 to nie jest bycie politykiem, to jest jakiś dziwny mechanizm, który chcą stworzyć. Wydawało mi się, że w polityce program, wspólne wartości są czymś ważnym, ale dla opozycji niestety nie. Dziękuję.
Okej, dziękujemy.